Cześć wszystkim, dzisiejszy filmik to będzie odpowiedź na Wasze pytania na temat Stanów. Bardzo wszystkim dziękuję za wszystkie komentarze. Dostałam ponad 100 pytań i 9 kartek wydrukowałam pytań. Niestety laptop wyczerpał się i muszę czytać z kartek. Mam tutaj wszystkie pytania, natomiast to nie są wszystkie pytania, które zadaliście, ponieważ pytania, które, jeżeli ktoś zadał mi pytanie i nie otrzyma w tym filmiku na nie odpowiedzi, jest tylko i wyłącznie dlatego, że już na to pytanie odpowiedziałam w filmiku poprzednim, do którego podam Wam link na dole, ponieważ ja już nagrałam jeden filmik o Stanach, tak więc osoby, które zadały pytanie, na pewno będzie odpowiedź w filmiku. Natomiast druga grupa osób zadawała pytania bardzo prywatne i no po prostu to już były jak dla mnie zbyt prywatne pytania typu ile zarabiasz, to jest dla mnie już zbyt prywatne. Tak więc zaczniemy, nie będę Wam tutaj truć więcej. Pierwsze pytanie, jakie są święta w Stanach i jakie obchodzisz Ty ze swoją rodziną? Słuchajcie, niestety, ale ja muszę mieć ściągę na temat świąt, ponieważ ja tak naprawdę nie obchodzę świąt amerykańskich, dlatego nie pamiętam, kiedy one są. Ja dowiaduję się w ten sam dzień, kiedy jest jakieś święto, to ja się wtedy dowiaduję. Albo dzień wcześniej, jeżeli do pracy się nie idzie. Natomiast powiem Wam szybciutko, jakie mamy tutaj święta i kiedy są dni wolne. I które są oczywiście najbardziej takie popularne, najczęściej obchodzone, najhuczniej obchodzone. Mamy tak, trzeci poniedziałek stycznia to jest dzień Martina Luthera Kinga. To jest święto czarnych osób, czarnoskórych mieszkańców Stanów, gdyż to jest związane bezpośrednio z nimi. To jest dzień też wolny od pracy, natomiast jest tutaj taki podział, ludzie biali i ludzie czarni. Biali nie chcą obchodzić tego, no bo to ich nie dotyczy, bo to chodzi o niewolnictwo. Natomiast czarni chcą obchodzić, bo oni po prostu, dla nich to jest no, król. Tak więc tutaj się jedni obchodzą, jedni nie obchodzą. Potem jest trzeci poniedziałek lutego, to są urodziny Waszyngtona, tak więc tutaj też jest to obchodzone, jakieś parady są. Ja tutaj teraz się skupiam przede wszystkim na Kalifornii. Ostatni poniedziałek maja to jest Memorial Day, czyli dzień takiej pamięci dla wszystkich zmarłych, dla wszystkich osób zmarłych, dlatego też zawsze przedłuża nam to weekend i wtedy mamy 4 dni wolnego, bądź też 3, 4.
Dalej, 4 lipiec, to jest 4 lipca, przepraszam. To jest Dzień Niepodległości, jedno z najhuczniejszych świąt tutaj w Stanach. Jest to po prostu zdobycie niepodległości, dlatego ludzie chodzą ubrani w kolory flagi, robią sobie przede wszystkim grilla, spotykają się z przyjaciółmi czy też z rodziną na powietrzu i wtedy jest takie typowe amerykańskie grillowanie, czyli jedzenie hamburgerów i słodkości, jakieś tam apple pies, to wszystko, tak więc i wtedy też są, to jest właśnie jedyny moment, w którym mamy fajerwerki, petard w Nowy Rok, natomiast są właśnie 4 lipca. Są piękne wystawy, można jeździć w większych miastach, są na parkingach, na takich wielkich parkingach państwo, a w zasadzie nie państwo, tylko miasto daje pieniążki, są przepiękne wystawy właśnie petardy i tego typu rzeczy. Dalej mamy pierwszy poniedziałek września, to jest święto pracy. Bardzo ludzie przywiązują się do tego święta. Nie wiem dlaczego, mimo to, że to jest święto państwowe. Drugi poniedziałek października to jest Dzień Kolumba. Oczywiście też jest wolne, też są parady. Następnie jest 11 listopada, jest Dzień Weteranów, to jest też hucznie obchodzona, w zasadzie nie hucznie typu pijemy, tylko jest to hołd właśnie dla wszystkich weteranów, którzy żyją do tej pory, bądź też którzy umarli, którzy są sparaliżowani, którzy są na wózkach inwalidzkich. Tak więc dla nich to jest taki hołd, wtedy oni mają takie, bardzo często idą do sklepu i są traktowani jak taki król, zdarza się to naprawdę. I właśnie w tym dniu też jest bardzo dużo przecen w sklepach, tak na marginesie. Następnie czwarty czwartek listopada, Thanksgiving Day, czyli Święto Dziękczynienia, to jest święto, które my też obchodzimy. Czyli słuchajcie, indyk na stole, słodkie ziemniaki, których nie lubię. I dziękujemy sobie przy stole za wszystko, dziękujemy wszystkim właśnie dookoła i to jest święto, które my tutaj też obchodzimy. I 25 grudnia to jest Boże Narodzenie, to jest święto tylko jednodniowe. Amerykanie nie obchodzą Wigilii, ponieważ no tak już jest, oni obchodzą 25 grudnia tylko i wyłącznie Boże Narodzenie. Święta są takie. Ja nie czuję świąt, będąc tutaj, absolutnie, to nie są święta, tym bardziej, że nie ma śniegu w ogóle, to już w ogóle masakra. Natomiast nie czuję się takiej bliskości z rodziną, jak się idzie do, jak ja widziałam rodziny amerykańskie. To są tylko prezenty, to jest pięknie wystrojona chałupa, to są dodatki, detale. Najczęściej, tak jak mówię, znowu indyk jest na obiad, czy też taka duża szynka pieczona, słodkie ziemniaki, nic. No i oczywiście apple pies, ciasta słodkie.
To jest bardzo popularne. Natomiast święta tutaj w Stanach troszeczkę inaczej wyglądają, ponieważ dzień później, czyli 26 grudnia, wszystko znika z domów. Oni ściągają dekoracje, a to tylko i wyłącznie wynika z tego, że u nas święta zaczynają się już w listopadzie. Tak więc ludzie już w listopadzie stroją swoje domy i mają choinki i to wszystko, dlatego dzień później, bum, nie ma. Przejdę jeszcze do świąt wielkanocnych. Święta wielkanocne tutaj wcale nie są aż tak ważne jak w Polsce. To jest tylko jeden dzień, najczęściej rodziny spotykają się w restauracji, niestety. Z tego, co ja zauważyłam, ja wiem, że wszędzie jest inaczej, natomiast z tego, co ja zauważyłam, to jest restauracja, jest dobry obiad z całą rodziną i na sam koniec wraca się do domu, czy też nawet w restauracji, ale w domu najczęściej. Jest coś takiego jak szukanie jajka dla małych dzieci, czyli rodzice czy tam inni babcia, dziadek chowają w jajka jakieś prezenty dla dzieci i wszędzie te jajka chowają w domu i wtedy to się nazywa Eastern Egg Hunt, czyli szukanie po prostu jajek. I taka mała ciekawostka, w Stanach symbolem właśnie jest Eastern Bunny, czyli króliczek, natomiast nie tak jak w Polsce jest baranek, moim zdaniem. Tak więc nie ma czegoś takiego jak śmigus dyngus, nie oblewamy się tutaj, nie ma prima aprilis, chociaż jest też taki Fool's Day, to się nazywa, natomiast jakoś nikt do tego nie przykuwa uwagi. Takie są święta. I moim zdaniem najważniejszy jest 4 lipca, czyli Dzień Niepodległości. Boże Narodzenie to są takie dwa, potem jest właśnie święta państwowe. Dobra, idziemy dalej. Czy ludzie w Ameryce są kulturalni? Wiecie co, ja wychodzę z takiego założenia, że ja nie oceniam ludzi tutaj. A wiecie dlaczego? Ponieważ zróżnicowanie językowo-kulturowe w Stanach jest po prostu ogromne. I ja rozumiem to, że czasami ktoś może mieć już dość, że czasami idzie do sklepu i nie może się dogadać, a to jest jego kraj. I ja naprawdę to rozumiem. Natomiast nie, Amerykanie, wydaje mi się, że to jest naród taki otwarty. Oni akceptują, oni tolerują, oni są indywidualiści, oni są taką energię mają zupełnie inną. Ja się zupełnie inaczej czuję tutaj, jak jestem w Stanach. To jest zupełnie inaczej wygląda jak dla mnie. Nie narzekają przede wszystkim. Dla nich wszystko jest takie go with the flow, czyli ja nie interesuje mnie to, ja idę dalej. Oni zawsze tak mówią, I don't care. Tak więc to mi się bardzo podoba. Natomiast też są tacy, którzy są po prostu spięci strasznie, że 100 kilometrów dalej dom się potrzęsie, to jeden już robi zapasy wody. Też są oni tacy, że strasznie przeżywają jakieś tam sytuacje albo mają malutki problem w głowie, a nazywają to już depresją i chodzą do psychologa, to też się zdarza. Natomiast nie, ludzie, Amerykanie są naprawdę bardzo kulturalni, widać to na przykład na ulicach, jak jedziesz się samochodem. Nie musisz być fajna i ładna i mieć dużych cycków, żeby cię puścili, jak wyjeżdżasz załóżmy na główną ulicę. To się bardzo często zdarza, ludzie wszędzie cię wpuszczają, zwalniają, wszędzie jest uśmiech na twarzy, witają cię, bardzo mi się to podoba. Czy masz wielu znajomych w Stanach? No wydaje mi się, że mi starczy. Czy stołówka szkolna wygląda tak samo jak w Polsce? Nie, to zupełnie inaczej wygląda. To jest taka wielka sala, w której są krzesła, stoliki, natomiast jest wielki, ja zawsze na to mówię bar, gdzie mamy po prostu przeróżne jedzenie, za które płacimy i tam mamy wybór i tam bardzo często ludzie też dla nas gotują. Czy każdy ma indywidualny plan zajęć w szkole? Jeżeli chodzi o... Może to jest tak, że ja mogę mieć taką samą klasę jak moja koleżanka, natomiast my tak, indywidualnie każdy wybiera sobie sam, ja tutaj mówię o college, dostajesz listę, jeżeli obierasz sobie kierunek, to dostajesz listę klas, które musisz wziąć. I potem dostajesz katalog, kiedy te klasy są wolne i sobie budujesz tydzień, jak chcesz chodzić do szkoły. Możesz zrobić 2 dni, możesz 5 dni, możesz jeden, zależy jak chcesz szybko skończyć to. Dalej, czy są takie fajne, żółte autobusy, które zabierają uczniów do szkoły znane z filmów? Tak są, sama takim jeździłam, bardzo się wstydziłam, nie wiem dlaczego. To były początki moje w Stanach, dlatego strasznie się wstydziłam i nie lubiłam jeździć tym autobusem. Czy trudno jest załatwić sobie wizę i obywatelstwo amerykańskie? Obywatelstwo oczywiście trudno, bo musisz tutaj już mieszkać jakiś okres czasu, natomiast i zdać testy, natomiast Fifi się dobija do drzwi i zaczyna kichać. <clears throat> Natomiast o wiza nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć. Mi się wydaje, że to jest sprawa indywidualna, ponieważ u mnie w każdy w rodzinie dostał, tak więc to zależy, naprawdę. Czy lubisz życie w Stanach? Wydaje mi się, że już odpowiedziałam na to pytanie wcześniej. Jest mi dużo lepiej tutaj i łatwiej przede wszystkim, jeżeli chodzi o mentalność. Czy Amerykanie patrzą inaczej na ludzi, którzy jak Polacy często mówią po angielsku z dość twardym akcentem? Absolutnie. Jeżeli w takich relacjach międzyludzkich nie. Natomiast jeżeli chodzi o to, że idą załóżmy do sklepu i naprawdę nie mogą się dogadać z kimś, albo bardzo często idą załóżmy zrobić sobie nową linię telefoniczną i siedzi tam załóżmy Meksykanka, która ani be, ani me, to wtedy ja rozumiem, każdy ma prawo się zdenerwować i wtedy prosi menadżera. Natomiast w relacjach takich międzyludzkich, takich społecznych, nie, nie, oni bardzo pomogą ci, oni tak cię nakierują, że ty sama otworzysz się do nich i zaczniesz po prostu rozmawiać. Tak było w moim przypadku. Jakie, przepraszam dalej, skąd masz tyle pieniążków na takie częste i drogie, na częste zakupy i drogie kosmetyki? Specjalnie dałam to pytanie, a to dlatego, że dziewczyny, nie chcę tutaj zabrzmieć dziwnie, ale musicie zrozumieć, że w Stanach kosmetyki są dużo, dużo tańsze w porównaniu do kosmetyków polskich i ja kupując sobie kolejny róż z Maka, ja nie płacę za niego tak jak wy 100 zł czy 90 zł, ja płacę za niego tyle, ile wy płacicie w Polsce za Inglota. Czyli 10 dolarów, tak więc nie wydaje mi się, że to są drogie zakupy, ale tak macie rację, jest łatwiejszy dostęp do kosmetyków, te kosmetyki są tańsze w porównaniu do zarobków. Bardzo często są przeceny, na które, jak wiecie, ja zawsze lecę, zawsze coś wyczaję, natomiast skąd biorę? No z drzewa, tak? Co najbardziej, nie, widziałaś kogoś sławnego? Tak, byłam na koncertach, to były koncerty typu Ne-Yo, Trey Songz, widziałam też Paris Hilton, jak byłam w Los Angeles, jak byliśmy w oryginalnym hotelu disneyowskim, to właśnie ona wysiadała z wielkiej limuzyny, przy której wyglądała jak mrówka, i była z psami, miała 5-6 takich małych chihuahuas na sobie i szła tam w dresikach takich welurowych, jak tutaj jest bardzo popularne, dziewczyny w nich chodzą. Tak więc ją też widziałam. Widziałam też komików na jakichś tam spotkaniach, tak więc tak, ale przede wszystkim koncerty. Dalej, a mnie zaciekawiły sprawy związane ze szkołą. Mam na myśli samych uczniów. Czy faktycznie w szkołach tworzą się grupki, klany, grupki tematyczne? Czy bycie popularnym jest tak ważne? Muszę się z tym zgodzić. To nie jest tylko film, to nie jest tylko w filmach, są grupki, są podzielone dziewczyny na te mające cycki i pieniądze, są te okularnice, a z trzeciej strony są jeszcze no w ogóle dziewczyny, które są totalnym dnem dla tych dziewczyn z cyckami popularnymi. To nie było moje zdanie, tylko tak mówię, że one tak odbierają takich ludzi. Są podziały takie szczególnie w high school. Teraz jest taka akcja Stop Bullying, czyli nie prześladujmy ludzi, nie prześladujmy siebie nawzajem, bo naprawdę to się stał wielki problem w Stanach, prześladowanie dzieci w high school. Wiecie, typu mam samochód lepszy, to ty jesteś gorszy ode mnie, na takiej zasadzie to działa. Jakie zwyczaje, zachowania przeniosłabyś do Polski i jednocześnie co z Polski do Ameryki, co z Ameryki do Polski? Okej. Z Polski do Ameryki Przeniosłabym rodzinność. Nie wiem, jak to powiedzieć. W Stanach rodzina nie jest tak ważna. Tutaj masz 16-17 lat, rodzice chcą cię wynieść z domu, po prostu. Tak jest. 18-letnie dziewczyny, one są już na swoim, one mieszkają w swoich apartamentach. Nie ma takiej więzi między rodzicem a dzieckiem, tam jest po prostu zupełnie inaczej to wygląda i bardzo bym chciała, żeby z Polski, bo wiem, że w Polsce jest coś takiego, bo u nas w domu tak było. Jest taka więź między rodzicem a dzieckiem, że mama nie chce puścić, tata nie chce puścić z domu, żeby jak najdłużej dziecko siedziało, żeby jak najdłużej miała nad nim kontrolę. To bym bardzo chciała przenieść, natomiast ze Stanów do Polski więcej luzu, więcej luzu. Dalej. Momenty w życiu, w których żałowałeś, że pojechałeś do Stanów. No takie momenty, wiecie, że siostra urodziła dziecko, którego nie widziałam, że koleżanka wyszła za mąż, takie rzeczy. Czy dopada Cię nostalgia? Coraz, tak, ale coraz rzadziej. Czy umiałaś bardzo dobrze język angielski, jak zamierzałaś wylecieć do Stanów? Mm-mm. Mój poziom był taki. Czy na początku było trudno przyzwyczaić się z nowym otoczeniem? No tak, na pewno. To było dla mnie straszne, ponieważ dla mnie to było zaskoczenie, bo ja wcale nie miałam tutaj zostać. Czy ludzie zaakceptowali Cię taką, jaką jesteś? Czy odtrącali Cię, czy podeszli do Ciebie przyjaźnie? Nie odtrącali mnie, niech spróbują. Nie, żartuję, nie, nic takiego nie było. Dalej, czy w Stanach żyje się lepiej, jak w Polsce? Nie żałujesz decyzji o swoim wylocie? Nie, nie żałuję. Wydaje mi się, że lepiej się żyje pod względem materialnym. Ile miałaś lat, jak wyjechałaś? 15,5, 16? Dlaczego akurat ten stan, a nie inny? Bo tu była rodzina, szkoła załatwiona. Planujesz starać się o obywatelstwo? Nie, ja jestem Polką, ja mam polskie obywatelstwo, nie interesuje mnie amerykańskie. Zielona karta tak, natomiast obywatelstwo na razie nie. Czy to prawda, że Amerykanie nie wiedzą, gdzie jest Europa? To jest stereotyp. Naprawdę w każdym kraju są debile, nie oszukujmy się. Słuchajcie, ja do tej pory dostaję wiadomości typu czy mogłabym pojechać, załóżmy, na główną ulicę Kalifornii. No, na główną ulicę Kalifornii, gdzie wiadomo, że Kalifornia jest stanem, tak? Nie ma czegoś takiego jak główna ulica Kalifornii, dlatego wydaje mi się, że każdy kraj jest, w każdym kraju są debile i tego się nie uniknie. Ja dam sobie rękę uciąć, że jest bardzo dużo osób w Polsce, które nawet mnie oglądają, czy też nie oglądają, które nie wiedzą, gdzie są poszczególne stany, bo ja tego też nie wiedziałam, jak wyjeżdżałam, bo byłam młoda, nie lubiłam geografii, tak więc Wiem, że jest tak, że wiedzą, gdzie jest Europa, natomiast mylą im się kraje, gdzie są poszczególne kraje. Czy jest dużo osób otyłych? Jest, ale to nie jest tak, słuchajcie, że co drugi człowiek to jest grubas, no. To nie jest wcale tak i nie wiem, skąd w ogóle się coś takiego wzięło. Ja wyobrażam sobie, że to jest tylko i wyłącznie media i internet zrobiły taką sieczkę w głowie ludziom, że Stany to tylko otyli ludzie, natomiast tak naprawdę nie jest. Czy w Stanach, dlaczego, o, to jest ta słynna anegdotka, że idzie gruby Amerykanin do McDonalda, bierze 100 hamburgerów, no może nie 100, dwa hamburgery i na sam koniec bierze Diet Coke, czyli kolę dietetyczną i ktoś napisał, dlaczego tak jest. To nie jest prawda, to nie jest tak, jak wygląda. Amerykanin biorący dwa hamburgery, na sam koniec załóżmy fryty wielkie, który bierze też Diet Coke, to nie wcale dlatego, że on chce schudnąć <laughs> tylko albo zmniejszyć kalorie w tym daniu. Nie. To jest lepsze. Po prostu Diet Coke jest lepsza w Stanach jak oryginalna Coca-Cola, bo oryginalna jest napakowana cukrem i tego się nie da wypić. Taka jest prawda. Dlatego zawsze ktoś bierze Diet Coke, bo jest lepsza, a nie dlatego, że obcina sobie kalorie. Dalej, czy zamierzasz wrócić do Polski na dzień dzisiejszy? Raczej nie. Czy łatwo jest rozkręcić swój biznes w Stanach? Nie. Nie jest łatwo, ponieważ trzeba mieć albo zieloną kartę, albo obywatelstwo. Jeżeli masz zieloną kartę, musisz płacić ogromne podatki. Jeżeli masz obywatelstwo, nie musisz, ale to czas zajmuje, tak więc nie jest łatwo. Okej, jak oceniasz ogólne zarobki w stosunku do wydatków, czyli rachunki, ceny mieszkań, żywności? Na moim przykładzie nie mogę Wam tego powiedzieć, ponieważ ja nie płacę za wszystko. Tak więc nie mogę Wam powiedzieć, natomiast jest drogie życie w Stanach, jest bardzo drogie. Przede wszystkim benzyna, jedzenie, jeżeli ktoś na przykład uważa, na co je, to jest bardzo drogie, typu organiczne jedzenie, czy też niskokaloryczne, czy też bez cholesterolu, bardzo drogie. Ale da się to połączyć ze sobą. Jak wyglądają sprawy damsko-męskie w Stanach? Jak wygląda podrywanie, podryw sam? No, wydaje mi się, że jest łatwiej jak w Polsce. To ludzie, tak jak mówię, są bardziej otwarci, natomiast są też tacy, którzy grają w gierki. To jest, wydaje mi się, że wszędzie. Dalej, czy mogłabyś wkleić zdjęcie tego skaczącego wielkiego szczura? Tak, wkleję zaraz. Gdzie żyje się łatwiej? W Stanach czy w Polsce? No, tak jak mówiłam, w Stanach pod względem materialnym. Czy zamierzasz założyć rodzinę i wychować dzieci w Stanach czy w Polsce? Wydaje mi się, że w Stanach.